Jest? Gotowe?
Jest. Widać, że jakaś rozrywka tu powstaje. Klimat wesoły. Po! Kasia z Mietczyńskim sobie nagrywa, a ja idę na spotkanie biznesowe. Dogadywać coś, co być może będzie jednym z moich głównych projektów w przyszłym roku. Spotkanie się udało. No nie mogę powiedzieć, o co chodzi, ale to wiadomo. Ciekawe tematy, nie? Powiem wam ciekawostkę. Jest filmik na YouTubie i w kontekście tego filmiku i jego komunikatu reklamowego robi się na przykład badania grup fokusowych, przepytując ludzi, na ile zrozumieli e, przekaz i co tam było zawarte i jakie wnioski wyciągnęli. Ciekawe, nie? Znaczy wydaje się, że filmik na YouTubie, tak? Pierdółka. Tymczasem jest to czasem analizowane na bardzo, z bardzo dużym rozmachem, no. A teraz idziemy odebrać drona. No.
Tutaj powinno być wszystko w miarę aktualne, ewentualnie jakiś, jakiś soft do no, baterii, no ale wszystko ci wyskoczy.
No. Ja pozdrawiamy Zuzię. Jeden z pierwszych w Polsce D J I Maviców trafia do mnie. Dziękuję bardzo tutaj. Dzięki znajomym D J I Academy.
Cześć, cześć. Wszyscy bardzo się ucieszyli, jak że to był taki, powiedziałam, że będzie Krzysztof Gonciarz, to jak był taki pisk w studio.
Jesteśmy w Talent Media, to są tacy... To jakieś może tajne, nie powinienem pokazywać. A tak wpadliśmy po znajomości.
Te hygge, takie teraz takie duńskie, nie wiem. No to Jasiu właśnie w filmie miał wywiad z nią, um, jest takim artystą jeszcze, no jest.
Tutaj na
Tak, bo tutaj to jest wiele dziwne. Ten, ten Y jest taki, wiesz.
Y powiem ci, się od, odkleił, bo dużo osób właśnie go tak traktowało. Więc proponuję, to jest taka mniej stabilna część konstrukcji.
Mniej stabilna część YouTube'a. Ty, patrzcie, co ja tu mam. Jest taki malutki. Jaram się w ogóle niesamowicie. W ciągu miesiąca będę mieć chyba trzy różne drony, bo jeszcze jednego się spodziewam. Eee, więc będzie można fajne porównania robić.
No, to kupiłem jedną rzecz, jeszcze jutro idę na... Ups! Jeszcze jutro idę na większe zakupy sprzętowe. Chcę kupić prawdopodobnie nowy aparat, jakieś obiektywy. Muszę po prostu... No póki jestem po w Polsce, chcę skorzystać. Często mnie ludzie pytają o różnicę w cenach między elektroniką, e, w cenach elektroniki między Polską a Japonią. Otóż prawda jest taka, że ceny są bardzo podobne. Czasem w Japonii rzeczy są tańsze, no ale w Polsce jest większy V A T, więc jeśli kupujesz na firmę, to te ceny się praktycznie wyrównują. No a ja na firmę mogę kupować i w Polsce, i w Japonii, a lepiej, żeby pieniądze zostawały w Polsce, tak? Bo tak się buduje silną gospodarkę, więc lepiej wydać tu. Idziemy dzisiaj na imprezę branży reklamowej, nie youtuberskiej.
Mam powiedzieć coś uroczego?
Coś co? Buro, buraczego?
Uroczego.
Uroczego, powiedz coś uroczego.
Nie mam nic.
Jesteśmy na gali rozdania Kreatur. To są nagrody branży reklamowej, więc tutaj nie ma za bardzo youtuberów, natomiast są ludzie związani z reklamą. No i jesteśmy nominowani w kategorii tam digital, coś tam.
Dwudziestej jubileuszowej gali
Purple Talents, Big Beat Production.
Państwo w tej samej kategorii otrzymuje
Sztuka składania historii.
Serdecznie podziękować klientowi na kolanach.
Prawie.
Paweł, wielkie dzięki Intel Polska Rules i wielkie dzięki Krzysiek. Naprawdę, praca z takimi ludźmi to jest coś niesamowitego. Cały projekt to było niesamowite przeżycie, niesamowite emocje, reakcje ludzi na, na fejsie, na YouTubie to było coś niesamowitego, także a, więcej takich projektów w tym roku. Pozdrawiam wszystkich.
I Krzyśkowi za umiejętność składania historii, tak? Z której raz kolejny dzieje.
Wygraliśmy kolejną nagrodę. To jest największa z dotychczasowych.
Ciężka?
Ciężka. Wygraliśmy nagrodę o nazwie Kreatura w kategorii Branded Content za sztukę składania historii. Wygraliśmy, czyli my, e, e, razem z Kasią oraz oczywiście z agencją, z agencją Monday P R oraz z Intelem. Bo to są takie nagrody, które dostaje cały tam, cała drużyna kreatywna, która za czymś stoi. E, a nie tylko, nie tylko youtuber, tak?
Co chowa w norze wielki łeb i w martwą ziemię wbija.
Ech. No i to już jest prawie koniec pobytu w Polsce. Dobrze, dostaliśmy kolejną nagrodę, już głupio, tak? Lecimy trzydzieści centymetrów ponad chodnikami, już trzeba wracać do normalnego życia, gdzie nie poklepują cię po plecach na każdym kroku. Więc już wracamy do Japonii.
Skończyliśmy z galą i spotkaliśmy się z Lisie Piekłem, yy, z Karolem i z Marko. I to jest taka nasza ostatnia noc w Warszawie, więc yy, to jest nasza noc pożegnalna, więc kończymy na tej nucie. I do zobaczenia jutro.